Kalimera. Witajcie wszyscy moi drodzy. Dzisiaj ugotujemy szaszłyki z mięsa mielonego grillowane. Potrzebujemy pół kilo mięsa mielonego, sól, pieprz, oliwę i czosnek, yy, cebulkę zieloną lub szczypiorek i bazylię. Cebulkę drobno kroimy razem yy, z czosnkiem i z bazylią. Następnie wsypujemy do mięsa mielonego. Wlewamy nie więcej niż łyżkę oliwy, sól, pieprz, troszkę soi. Następnie dobrze mieszamy wszystko. Tak wymieszane mięso odkładamy. Załączamy wcześniej grill i pokażę Wam sposób, jak fajnie zrobić szaszłyki. Butelkę z wody najlepiej lub z Coca-Coli, co tam w domu mamy. Nakładamy mięso do butelki. Zmienimy sobie tylko łyżkę. Jest to bardzo szybki sposób i coś innego. Ubijamy. Dobrze. Mięso. Następnie słoik i nakładamy. Teraz możemy odkręcić. Następnie bierzemy patyczki do szaszłyków, nabijamy, ale w międzyczasie jeszcze yy, Dam Wam sposób na to, żeby się grillowało dobrze, obojętnie jakie mięso, i było soczyste. Yy, kładziemy yy, papier pergaminowy po polsku, nie wiem, czy dobrze powiedziane. W każdym bądź razie, żeby nam się nie przypaliło. I w ten sposób teraz automatycznie na patyku robi nam się szaszłyk, który wkładamy. I następny. To są takie szybkie sposoby na coś innego. Proszę. Chciałabym, jeżeli yy, chce Wam się, <laughs> napisać komentarz, w którym yy, na, możecie napisać, jakie greckie, yy, jakie greckie potrawy chcielibyście, bym dla Was ugotowała. Bardzo zapraszam i postaram się to zrobić w najbliższym czasie. Więc tu się nam już grillują. Ja wcześniej zgrillowałam, żeby było szybciej i żeby nie było słychać grillu i zagłusza e, mnie, więc byście mnie nie słyszeli. Słyszeli. E, dla Was smacznego, czyli kali oreksi po grecku i do zobaczenia. Oglądajcie mnie, a ja dla Was będę gotować. Dziękuję.